Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejna część, trzecia z serii Czy Bóg zachowa swoich? Dzisiaj zajęlibyśmy się tematem pewność w miłości Bożej. Pewność miłości Bożej i chodzi o to, że Słowo Boże mówi wyraźnie, że Bóg miłuje grzeszników, którzy pokutują. Nikt nie wątpi, że Bóg miłuje grzeszników, gdyż miłość ta jest w przytłaczający sposób widoczna w nie mającym sobie równego darze Syna Bożego, Syna Jego. To znaczy, że Pan Jezus Chrystus został ofiarowany za grzechy każdego wierzącego w Niego grzesznika. I to jest wystarczająco doskonała ofiara za wszystkie grzechy wszystkich wierzących w Pana Jezusa ludzi. Nie ma żadnych ograniczeń, bez różnicy i bez wyjątku. Każdy, kto wierzy, może być pojednany z Bogiem na podstawie tej doskonałej ofiary Pana Jezusa Chrystusa. I teraz, jeżeli mamy to jako przejaw Bożej miłości, w tym został dany nam wyraz skutecznej, ogarniającej i przekonującej miłości. Ona sięga z samych wyżyn niebios do nas tu na ziemi, do najniższych zakamarków tego zgubionego świata, aby zbawić najgorszego z grzeszników, najbardziej oddalonego z grzeszników, o ile ten grzesznik skorzysta z doskonałej ofiary Pana Jezusa Chrystusa. Czy to możliwe, by miłość Boża się na tym zatrzymała? Czy miłosierne serce Boże zadowoliłoby się czymś poza wiecznym zachowaniem tych, których On zbawił? Otworzywszy drogę odkupienia tak wielką ceną, czy po takim czymś Bóg pozwoliłby odpaść tym, za których zapłacił On najwyższą cenę? Jezusowa silna dłoń trzyma mocno mnie na wieki. Zbyt mnie drogo kupił On, by wypuścić miał z opieki. Mój Zbawiciel przy mnie trwa, to największa ufność ma. I skoro Pan Jezus zapłacił tak wysoką cenę, to to przekonuje nas do tego, że zbawienie jest wieczne i nieutracalne. Czy Boża miłość nie wymaga wiecznego zapewnienia tym, których nabył On na własność? Nawet jest taka historyjka, że pewien niewolnik był pracownikiem i ten niewolnik miał ciężką pracę, ale oprócz tego pewnego dnia było do wykonania jedno bardzo niebezpieczne zadanie. I to niebezpieczne zadanie oznaczało ryzyko życia dla tego niewolnika. I ten niewolnik y, rozmawiał ze swoim właścicielem i ten właściciel y, powiedział, żeby ktoś go przytrzymał. Y, na to ten niewolnik poprosił, czy ty, właścicielu, mógłbyś mnie podtrzymać? A właściciel się zdziwił, ja? Masz do mnie aż takie zaufanie? A on na to, niekoniecznie mam do ciebie zaufanie, ale wiem, że to ty za mnie zapłaciłeś dużą, wysoką cenę i pewnie nie chciałbyś zmarnować tych pieniędzy. Pan Jezus Chrystus oczywiście nie jest właścicielem niewolników, On nas nabył swoją śmiercią w doskonały sposób i na tej podstawie możemy być pewni zbawienia, bo On zapłacił wszystkim, co miał, aby nas pojednać z sobą. Stąd wiemy, że zbawienie jest nieutracalne. Raz na zawsze. Kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony. I Pismo Święte daje nam jasną odpowiedź w Rzymian piąty rozdział od osiem do dziesięciu. Otwórzmy Słowo Boże w liście do Rzymian. List do Rzymian, piąty rozdział, od ósmego do dziesiątego wersetu. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jego, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Jeśli bowiem, będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Syna Jego, tym bardziej będąc pojednani, dostąpimy zbawienia przez życie Jego. Widzimy tutaj wyraźnie, że Bóg daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Jest to jednoznaczne, że miłość Boża nie może być osądzana na podstawie słabego, potykającego się ludzkiego odpowiednika. To, że ja jestem słaby, ja jestem grzesznikiem, to nie znaczy, że Bóg nie dotrzyma swoich obietnic. To, że ty jesteś słaby, że ty jesteś grzesznikiem, nie oznacza, że Bóg nie dotrzyma swoich obietnic. Jeżeli jesteś Jego dzieckiem, to jesteś zbawiony raz na zawsze. Bóg zachowa swoich. Ludzka miłość w najlepszym przypadku jest jedynie przyćmioną, zniekształconą i niepewną repliką Bożej miłości. Boża miłość jest czysta, święta i szlachetna, i prawa. Wiem, że dzisiaj te słowa coraz mniej znaczą, ale one są takimi cechami, które posiada Bóg. I Boża miłość posiada moc sprawić to, czego On pragnie. On nie jest bezsilny, tak jak my czasami jesteśmy bezsilni. Boża miłość nie zna rozczarowania, gdyż to ta Boża miłość dokonuje pełnej przemiany, oczyszczenia i odkupienia tych, których miłuje, tych, którzy są obiektami Jego uczucia, przysposabiając ich do społeczności z Bogiem. I Rzymian ósmy rozdział potwierdza to. Rzymian ósmy rozdział, trzydziesty pierwszy i trzydziesty drugi werset. Cóż wtedy na to powiemy, jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego? I to są jasne słowa, prawda? Jakże możemy sobie wyobrazić inny scenariusz? Jest to niemożliwe. Jest dobrze wiadomym, że grzesznika miłuje sam Zbawiciel. Nie da się jednak dobitniej stwierdzić, że miłuje go także sam Ojciec. Jest to tak naprawdę kluczowe, że i Ojciec, i Syn są rozmiłowani w tym, który został zbawiony. Tak naprawdę wygląda na to, że proces odkupieńczej miłości rozpoczął się w sercu Ojca. Tak mamy potwierdzone w Jana szesnasty rozdział. Jana, czyli Ewangelia Jana, rozdział szesnasty, mówi wyraźnie w dwudziestym siódmym wersecie: albowiem sam Ojciec miłuje was, dlatego że wyście mnie umiłowali i uwierzyli, że ja od Boga wyszedłem. Jednoznaczne słowa. Ojciec miłuje nas. Dlatego możemy być pewni, że skoro Ojciec miłuje nas, to to jest miłość, która przezwycięża wszelkie problemy, nawet jeśli tymi problemami są nasze działania. Jeśli zatem miłość Ojca była tak wielka, że skłoniła go, by dać swojego jedynego Syna, aby Pan Jezus Chrystus wykupił zgubiony świat, jakże większa musi być Jego miłość, aby zachować tych, których kupił. Jeśli miłość Boża miała moc połączyć niebo z ziemią dla grzesznika, Jaka ma być jej moc, aby połączyć ziemię i niebo dla świętego, czyli tego, który już jest odkupiony, uratowany przez Pana Jezusa. Raz zbawiony, na zawsze zbawiony. Jeśli jeszcze nie jesteś pojednany z Panem Jezusem Chrystusem, to przyjdź do Boga i zwróć uwagę na to, że Bóg jest święty, a ty jesteś grzeszny. I bez tego, co Pan Jezus Chrystus uczynił na krzyżu Golgoty, czyli bez śmierci Pana Jezusa Chrystusa za twoje grzechy, zasługujesz na piekło, na jezioro ogniste, gdzie będziesz dręczony dniem i nocą na wieki wieków. Ale jeżeli przyjdziesz do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Boga o zbawienie, korzystając z tej doskonałej ofiary, którą Pan Jezus Chrystus za ciebie złożył. Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony, mówi wyraźnie Pismo Święte. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości i odpuści nam grzechy. A krew Jezusa Chrystusa będzie oczyszczać nas od wszelkich grzechów. Więc jednoznacznie Pan Jezus Chrystus stał się za ciebie zastępcą, jeśli wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus jest twoim Zbawicielem, to masz dostęp do tej doskonałej, przelanej na krzyżu Golgoty, świętej krwi doskonałego Baranka Bożego. Boża moc będzie cię strzec. Zaufaj Jezusowi, uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Zachęcam do czytania Pisma Świętego, do tego, żeby przede wszystkim umieć sobie odpowiedzieć na pytanie, czy gdybyś dzisiaj umarł, to poszedłbyś do nieba, na które nie zasłużyłeś, czy do piekła, na które zasłużyłeś? Odpowiedź jest możliwa do uzyskania, bo Pismo Święte tą odpowiedź daje. Jeśli uwierzysz w Pana Jezusa Chrystusa, to pójdziesz do nieba, na które nie zasłużyłeś, a ominie cię piekło, na które zasłużyłeś. To była kolejna, trzecia część serii Czy Bóg zachowa swoich? Zapraszam na kolejne części. Niech Bóg wam błogosławi. Jeśli ktoś potrzebuje Nowego Testamentu, zachęcam do tego, aby zamówić go pod numerem siedem dziewięć jeden dwieście czternaście dziewięćset sześćdziesiąt trzy albo siedem trzy dziewięć zero osiem dziewięć zero osiem osiem.
lub e-mail czytaj kropka biblie małpa onet kropka p l lub tradycyjny adres czytaj Biblię, skrytka pocztowa trzydzieści jeden sześćdziesiąt trzy pięćset Ostrzeszów. Z Bogiem.